Dzień dobry. Zapraszam Państwa do dziennikarskiego stolika. Przez całe lata taki stolik stał w sejmowym foyer. Siadali przy nim dziennikarze różnych redakcji i zastanawiali się, szykując relacje, kto gra tak, a nie inaczej i dlaczego politycy mówią to, a nie coś innego. I my też będziemy zastanawiali się nad tym, co dzieje się w Sejmie, co dzieje się w polskiej polityce. My, grono dziennikarzy i obserwatorów. Ja nazywam się Robert Walenciak. Ze mną są Magda Chrzczonowicz, OKO Press, Łukasz Lipiński, Polityka i
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Łukasz Warzecha, Do Rzeczy.
Dzień dobry.
Jest już grudzień, a premierem jest wciąż Mateusz Morawiecki. I jeszcze ponad tydzień będzie.
Znowu Mateusz Morawiecki.
Więc pytania są proste. Dlaczego Andrzej Duda i dlaczego PiS to wszystko przeciągają? Przeciągają oddanie władzy. Magda.
No oczywiście tutaj teorii może być kilka. Pierwsza jest taka, żeby jak najwięcej jednak jeszcze wycisnąć z tego rządzenia.
Nakraść. Z władzy, tak?
Z tego rządzenia, nie chciałam używać tego <laughs> słowa, ale żeby jeszcze jak najwięcej wycisnąć z tego rządzenia, pozałatwiać różne sprawy, pozamykać i tak dalej. No to jest jedna teoria. Druga jest też taka, że być może to, dlaczego zgodził się na to Andrzej Duda i dlaczego Andrzej Duda zgodził się na ten scenariusz desygnowania Mateusza Morawieckiego na premiera, jest oczywiście taki, że odbywa się tam walka pomiędzy, konflikt jest pomiędzy Mateuszem Morawieckim i Andrzejem Dudą, który próbuje przeciągnąć dla siebie, na siebie, że tak powiem, różne środowiska w PiSie, pokazać, że on być może będzie kolejnym, jednym z liderów tej partii, pozyskać dla siebie zarówno elektorat, jak i działaczy partyjnych poprzez upokorzenie Mateusza Morawieckiego, no bo to jest nieuniknione moim zdaniem, o ile oczywiście nie wystąpi jakiś wielki boom, o ile oczywiście nic wielkiego jakiegoś nieprzewidzianego się nie wydarzy, co oczywiście może zawsze się wydarzyć, ale raczej tego nie wydaje mi się, żeby to mogło mieć miejsce, w związku z czym raczej spodziewamy się, że w ciągu tygodnia, za 2 tygodnie Mateusz Morawiecki przestanie być premierem.
Tak.
No i to będzie jednak wielka porażka Mateusza Morawieckiego, chociażby dlatego, że chociażby patrząc na to, jak się teraz zachowuje. Zabiega o inne partie, nagle pokochał in vitro, pokochał nawet kompromis aborcyjny tak zwany. No i to wygląda słabo, szczerze mówiąc, w takim sensie, że tak zwanej drugiej strony antypisowskiej nikt mu nie wierzy w sposób oczywisty, a jego własny elektorat mówi, ej, jakby, co tu się dzieje nagle, dlaczego, czy ja do tej pory głosowałem na kogoś innego?
Gorszy się.
No więc to są takie dwie podstawowe, myślę, powody.
No ale czy to będzie kompromitacja Mateusza Morawieckiego, czy rzeczywiście tak się skończy? On jest wydaje mi się, że on jest no jak kaczka, wszystko spływa po nim, jak po gęsi, przepraszam, jak po kaczce. Łukasz, jak myślisz?
Myślę, że to może być próba spalenia Mateusza Morawieckiego, bo też ciekawe jest to, że właśnie on został wybrany. Ja tutaj bym z Magdą Chrzczonowicz do końca się nie zgodził, to znaczy Andrzej Duda mógł mieć taki plan, ja też tak myślałem zresztą na początku, no ale jednak nic się nie dzieje bez zgody Jarosława Kaczyńskiego. I to, że Mateusz Morawiecki został wyznaczony na premiera, to nie była moim zdaniem decyzja Andrzeja Dudy, który sobie tak zagrał po to, żeby go właśnie upokorzyć, tylko to była decyzja Jarosława Kaczyńskiego. No i tutaj jest pytanie, dlaczego Mateusz Morawiecki? Należy to moim zdaniem odczytywać jako z góry założenie, że nic się z tego rządu nie uda zrobić, no bo można było kombinować jego składem, który zresztą też jest dziwaczny, to o tym jeszcze możemy porozmawiać.
Tak, tak, tak.
Ale to, że na jego czele stoi człowiek, który od 6 lat firmuje wszystko, co robił PiS i który firmował kampanię wyborczą bardzo agresywną w stosunku do konkurentów politycznych, pokazuje moim zdaniem, że to od początku nie było poważne przedsięwzięcie, czy może raczej było obliczone bardziej na to, żeby pokazać, co wyborcy tracą, skoro PiS nie będzie dalej rządził, a nie na to, żeby zorganizować rzeczywiście kolejną kadencję PiSu.
Tak.
Przy czym to pokazywanie też słabo wychodzi, bo sam skład tego rządu niewiele mówi. On jest taki no, trochę od sasa do lasa, nijaki, właśnie mało charakterystyczny, mało mówiący. A te różne piruety, które PiS w tej chwili wykonuje, no też rzeczywiście powodują zamieszanie. Może jeszcze coś tam się objawi w ekspoze Mateusza Morawieckiego. Mówię tu o pewnym przesłaniu na przyszłość.
No tak. Tak.
I w czasie tego, nie wiem jak to się ma nazywać, kongres środowisk prawicowych, no to co Jarosław Kaczyński zapowiada chyba na styczeń, jeżeli dobrze pamiętam.
Tak. Zapowiada. Mhm.
Też pytanie, kto tam się pojawi. W każdym razie ten czas, który w tej chwili niby PiS rządzi, no rządzi, nie rządzi formalnie tak, to jest rozbiegówka do PiSu w czasie w opozycji, ale zgadzam się tutaj o tyle, że Mateusz Morawiecki moim zdaniem jednak zostanie przez tę sytuację w dużej mierze spalony.
O, w opozycji. Spalony. Będzie spalony, Łukasz?
No nie mam pojęcia, czy będzie spalone. Jak to się mówi, gdzie dwóch Polaków, tam trzy opinie, więc ja się nie zgadzam i z Magdą, i z Łukaszem w dwóch rzeczach. Po pierwsze się nie zgadzam, że Andrzej Duda gra w jakikolwiek sposób przeciwko Morawieckiemu. On realizuje plan, który został napisany na Nowogrodzkiej. Nie gra przeciwko, tylko zgodnie z Morawieckim. Zresztą kolejną wskazówką taką, że panowie się zapisali chyba do jednej Do jednej ekipy jest postać pana ministra Mastalerka, który jest człowiekiem Morawieckiego, który w tej chwili zarządza prezydentem Dudą. Więc ci panowie raczej chwilowo są w sojuszu, a nie w żadnym sporze. Więc to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, nie zgadzam się, że istnieje jakiś masterplan przechodzenia do opozycji. Moim zdaniem PiS jest nadal kompletnie zagubiony i w stanie knockdownu i kompletnie nie wie, co ma robić na start. Jarosław Kaczyński...
Przepraszam, Łukaszu, tylko ja sprostuję. Powiedziałem, że plan być może jakiś był, ale że to kompletnie nie
Okej.
Tak, aha, no
wychodzi, bo jest właśnie chaotyczne,
Tak.
tak, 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 tak.
więc...
No to tutaj wobec tego jest zgoda. Znaczy, ja uważam, że w tej chwili każdy szarpie w swoją stronę. Jarosław Kaczyński stracił taką sterowność, czy partia straciła sterowność pod jego wodzą. On próbował szarpać w taką swoją tradycyjną stronę. Jak przegraliśmy, to musimy zewrzeć szeregi.
Tak.
No to teraz zła Unia, źli Niemcy, wszyscy nas atakują, prawda? Taki message skierowany do takiego korowego wyborcy PiSu. Ale z kolei Morawiecki zaczął mrugać, że on od zawsze był za kompromisem aborcyjnym, że on zawsze był za in vitro, więc z kolei Morawiecki zaczął szarpać stronę tego wyborcy centrowego. Więc widać, że tutaj jest jeszcze pełen bałagan. PiS nie ma pomysłu, nie potrafi się odnaleźć, nie potrafi nawet znaleźć jednego kierunku. Wynik głosowania na in vitro to pokazuje, gdzie mniej więcej 2/3 głosowała w jedną stronę, 1/3 głosowała w drugą.
Tak, tak, tak.
Wydaje mi się, że to odnajdywanie się PiSu w nowej rzeczywistości potrwa jeszcze jakiś czas. Czy to się skończy spaleniem Morawieckiego? Trochę nie wiem, bo nie do końca jest dla niego alternatywa. Znaczy reszta tych gości się gdzieś tam pochowała po kątach i ma nadzieję, że w najbliższym czasie nie zostanie wywołana do tablicy, no bo boją się, co mają tak naprawdę mówić, no bo nie wiedzą. Kaczyński mówi jedno, Morawiecki mówi drugie, w którą stronę to pójdzie.
Tak, czy to będzie na twardo, czy na miękko, prawda, to jest?
Na twardo, na miękko, merytorycznie czy ideologicznie, idziemy na wojnę z Niemcami, czy chronimy konsumentów przed skutkami podwyżek. No kompletny chaos, kompletny chaos.
Ale jeden element jest, który by mógł wskazywać na to, że tam rzeczywiście jest jakiś zamysł. Jak on jest realizowany, to powiadam, jest druga sprawa. Ale pamiętajmy o tym, że PiS przerobił tę swoją wewnętrzną strukturę bardzo znacząco.
A no tak, zdecydowanie.
Tak. Przerobił ją na 17 tych, nie wiem jak to się u nich nazywa, tam okręgi, czy w każdym razie pozmieniano tych szefów.
Tak, tak.
To jest ewidentnie, no to tylko takimi rzeczami Jarosław Kaczyński się zajmuje osobiście i on to uwielbia w ogóle robić. W każdym razie to by świadczyło o tym, że no, coś tam na Nowogrodzkiej, jakiś pomysł powstał. Ja prawdę mówiąc na tyle nie jestem ekspertem w wewnętrznych rozgrywkach PiSu, żeby orzekać, czy to ma sens, ta nowa struktura, czy nie ma. Na pewno jest to jakaś zmiana. Takie zmiany zwykle są elementem czegoś w rodzaju większego planu. Mają spowodować, że partia będzie sprawniej te cele wyznaczone w tym planie realizować. Natomiast powiadam, czy to się powiedzie, czy to jest dobry pomysł z tego punktu widzenia, nie wiem, ale upierałbym się, że Jakiś teoretyczny plan działania tam jednak powstał.
No pytanie tylko, jest taka grupa dziennikarzy, która uważa za każdym razem, jak Kaczyński coś zrobi, że to jest genialny plan, że w końcu
Tak. Tak plany, że to jest...
Nie, to moim zdaniem już nie.
znowu Kaczyński,
Nie?
To już jest...
znowu Kaczyński i nie, przepraszam, i ci dziennikarze, którzy to pisali przed wyborami, znowu to zaczynają pisać, więc przepraszam, ja czytam te
Tak. Aha, czyli
Tylko my nie jesteśmy w stanie przeniknąć tego
teksty i to
przeniknąć
geniuszu tego
przeniknąć tego
Nie.
geniuszu, tak?
Ja
planu.
geniuszu, więc widzę to zarówno wśród dziennikarzy prawicowych, jak i lewicowych.
dwie...
Jest taka grupa, która pisała przed wyborach o genialnym planie Jarosława Kaczyńskiego i znowu o nim pisze.
Tak, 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 oczywiście. Słuchaj, bo czyż nie jest to wspaniałe, kiedy dziennikarz przeniknie nieprzenikniony umysł?
Są, przepraszam, są nawet tacy, słuchajcie, którzy uważają, że oddanie władzy się mieści w tym
<laughs>
To
planie.
A, tak.
absolutnie.
Nie, tutaj dwie rzeczy. Ja rozumiem, że tutaj panowie nie ufają i nie wierzą w Andrzeja Dudę, co ma swoje podstawy.
W ogóle, w ogóle, w ogóle.
<laughs> Poczekaj, skończę.
Znaczy, ale Andrzej Duda, dobra.
Ma swoje podstawy <laughs> w rzeczywistości, ale ja też do tej pory, że tak powiem, nie dawałam 5 groszy za to, że Andrzej Duda miałby jakiś swój własny, niezależny plan, ale uważam, że mogło to się zmienić, nie wiem tego, bo nie siedzę w jego głowie, ale mogło to się zmienić w takim sensie, że rzeczywiście Andrzej Duda już nie zależy tak bardzo, jak zależał od partii, od Jarosława Kaczyńskiego, w takim sensie, że po pierwsze PiS przegrał wybory, po drugie no, wygrał, przegrał, tak?
Mhm.
Po drugie kolejnej kadencji już nie będzie, więc może tak być, że Andrzej Duda pomyślał sobie, no dobra, teraz jest ten moment, kiedy ja muszę zacząć myśleć o tym, co ja zrobię dalej, co ja zrobię po swojej prezydenturze. Czy ja chcę w partii robić karierę, czy ja chcę wyjechać za granicę, czy ja chcę co. I teraz, no więc w tym sensie uważam, że on jest człowiekiem, który jest w stanie o tym myśleć i w tym sensie także działać, na przykład działając przeciwko Morawieckiemu, chociaż zgodzę się z wami absolutnie, że nie chodziło mi o to, że on wyznaczył Morawieckiego po to, żeby wyznaczyć swojego wroga i że to był jego plan. To, że to był Morawiecki, to jest w sposób oczywisty. Jarosław niczego by nie zrobił przeciwko Jarosławowi Kaczyńskiemu, to się zgadzam. Tylko dla niego to było wygodne, że przy okazji może wystąpić przeciwko Morawieckiemu. Wydaje mi się, że taka jest uprawniona jedna z tez.
Tylko powiem, że są jakby dwie rzeczy, które są kompletnie rozbieżne. Znaczy pierwsza to jest taka, że Andrzej Duda myśli o swojej przyszłości. No każdy myśli o swojej przyszłości. Ja myślę i tak dalej.
No tak.
Jak on myśli o swojej przyszłości, to prawda. Czy Duda ma jakiekolwiek zdolności intelektualne, wolicjonalne, polityczne, żeby powalczyć o jakieś przywództwo na prawicy?
No właśnie. No o to chodzi, no. No.
No to jest nieprawda i Andrzej Duda sam sobie z tego
No właśnie.
Ale Łukasz, no a właśnie, i
doskonale zdaje sprawę.
Ma ogromne zaufanie społeczne.
w tym ostatnim punkcie bym się z tobą nie zgodził.
Ja też się nie zgadzam.
To znaczy tam, gdzie powiedziałeś, że Andrzej Duda zdaje sobie z tego sprawę.
O dobrze, może sobie nie zdaje, ale na pewno
Złośliwy.
Moim
nie ma...
Zobacz, jaki jest złośliwy.
zdaniem pan prezydent, nie, to nie jest złośliwe, to jest po prostu pewna diagnoza również charakterologiczna pana prezydenta na podstawie obserwacji jego dwóch jednej i pół kadencji.
Mhm. Jego działań. Mhm.
Moim zdaniem on może sobie wyobrazić, że będzie w stanie to
Tak, dokładnie.
Może sobie wyobrażać.
zrobić, ale mało tego, ja bym powiedział, że my naprawdę nie wiemy, co się wydarzy z PiS-em. Zobaczcie, jak się postarzał, no przepraszam, ja ciągle o tym mówię, ale to bardzo widać po prostu i to ma też znaczenie.
Tak. Oczywiście.
Jak się postarzał Jarosław Kaczyński, ta luka w przywództwie się otworzy w naturalny sposób zaledwie za kilka lat,
Dokładnie.
Dobrze.
być może jeszcze przed kolejnymi wyborami parlamentarnymi. I Andrzej Duda może sobie wyobrażać, że zajmie to miejsce. Co więcej, ja uważam, że prawdopodobieństwo tego nie jest zerowe. Ja nie mówię, że jest bardzo duże, ale to nie jest tak, że kompletnie jest to nie do zrobienia. To by było co prawda wyjątkowe w polskim życiu politycznym, bo wszyscy prezydenci do tej pory wylatywali na margines, żaden nie zajął miejsca w partii, w życiu politycznym, partyjnym po zakończeniu prezydentury, no ale nigdy nie wiadomo, może to będzie ten
Tak. Tak, oczywiście.
Ja też pamiętajcie o tym, że on ma ogromne zaufanie społeczne cały czas w sondażach.
pierwszy raz.
To znaczy Andrzej Duda.
Andrzej Duda.
To znaczy, że on jako...
Mhm.
Oczywiście może to być też tak, że on je ma jako prezydent. I jak przestanie nim być, to ono spadnie. Oczywiście, że tak. Natomiast no, nadal spośród...
Jest to jakiś kapitał.
Dokładnie, jest to dokładnie, to był mój punkt widzenia, to znaczy, że to jest jakiś kapitał, którym on może ten... My nie mówimy teraz, Łukasz, o tym, co się może, co się wydarzy lub co jest możliwe.
Dobrze, to inaczej mogę się z wami zgodzić, że Andrzej Duda sobie różne rzeczy może wyobrażać, chociaż nie siedzę w jego głowie i nie wiem.
Mówimy o tym, jak on sobie to widzi. Tak.
Tak.
Natomiast mówię o diagnozie, znaczy po kilkunastu latach jego aktywności politycznej, w tym 7 latach jako prezydent, zdajemy sobie z tego sprawę, że on jest po prostu niezdolny do tego, żeby stać się przywódcą jakiegoś ruchu partyjnego i już.
No nie zbudował żadnego ruchu, nic wokół nie kręci się, prawda?
Znaczy, to jest po prostu absolutnie niemożliwe, więc on może być, to co może się zdarzyć, to jeśli u niego rzeczywiście pojawiły się takie ambicje, to one mogą być przez osoby, które naprawdę grają o przywództwo na prawicy, bo też ja nie wiem, co będzie z PiS-em,
Mhm. Wykorzystane.
Wykorzystane. To tak, na pewno.
wykorzystane, czyli on będzie może być rozegrany na korzyść któregoś z obozów, albo tych starych pisowców, albo Morawieckiego, albo kogoś typu Brudziński, kto przyjdzie z zewnątrz i spróbuje powalczyć o tą schedę po Kaczyńskim.
To prawda.
Bo Mastalerek.
Natomiast no, Mastalerek moim zdaniem jest osobą, która tutaj działa na czyjąś korzyść. Myślę, no, w Mastalerka jako przywódcę prawicy też do końca nie wierzę, ale oczywiście różne rzeczy mogą się zdarzyć. Natomiast rzeczywiście ta rozgrywka, jakby po tych wyborach bardzo wiele osób w PiSie zdało sobie sprawę, że Jarosław Kaczyński może już nie może być, ale może już nie być w stanie z powrotem zebrać te swoje sznurki w garści i rzeczywiście w mniej lub bardziej otwarty sposób rozpoczęła się gra o schedę po prezesie, co oczywiście, jak wiadomo, w sytuacji, kiedy niedźwiedź jeszcze żywy, nie jest takie do końca proste.
I niebezpiecznie.
Więc to jeszcze dodaje do tego rozedrgania powyborczego PiSu pewien taki posmak, bo nie do końca wiadomo, kto tam ma krzyknąć. Był taki zwyczaj w wojsku, prawda, że Jak tam coś się działo z dowódcą, to któryś z żołnierzy krzyczał oddział na moją komendę, prawda, i szli. I tutaj właśnie jest jeszcze za wcześnie, żeby krzyknąć oddział na moją komendę, ale z drugiej strony ten dowódca już nie jest w takiej formie, w jakiej był do tej pory.
No tak. No właśnie, ja odnoszę wrażenie, bo zastanawiałem się o tych 2 tygodniach, dlaczego to jest przedłużane. No więc wydaje mi się, że najprostszym sposobem odpowiedzią jest to, no po co im dawać? Nie damy im władzy, będziemy do końca. To jest takie, to jest prosta diagnoza, prawda?
Czasem proste diagnozy są, tak, najtrafniejsze, to
Prosta.
Poseł to powiedział, że głównym zadaniem
też prawda.
Tak.
jest nie dopuścić Tuska do władzy.
Tak.
No, z drugiej
No tak dłużej można
Tak.
strony mogłoby to być też źle widziane, tak, no bo na przykład przez elektorat.
odwlekać, to odwlekają.
No, partia tak wygrała wybory w sensie ilości głosów, tak była pierwsza, no i rzeczywiście oddaje walkowerem, tak, zanim ten, no to no w tym sensie masz rację, tak, oczywiście, że tak mogło być.
No. Tak. Tak, no więc my tutaj jesteśmy twardzi. Ale znaczy nie wiem, czy mam rację, to jest taka najprostsza diagnoza, prawda?
W tym sensie możesz mieć rację, tak.
A druga diagnoza dotycząca tego, tych 16, tej zmiany okręgów, no to jest taka, no trzeba partia nie może się rozpaść po wyborach. W Polsce tak jest, że partia po wyborach bardzo często tak jest, się rozpada, a Kaczyńskiemu się rozpadła bodajże dwukrotnie, prawda? Po przegranych wyborach. Więc on chce utrzymać to w jedności.
Chociaż tu zwracam uwagę, że jest taki mały sukces w Sejmie, jeżeli chodzi o zapobieganie rozpadowi, to znaczy został porzucony przez suwerenną Polskę plan ewentualnego wydzielenia się z klubu Zjednoczonej Prawicy.
Mhm.
Tutaj na razie sprawa jest zamknięta, tego nie będzie, będą w jednym klubie.
Aha. Tak.
Ale to jest też trochę mądrość Zbigniewa Ziobry, który kiedyś już wyszedł, odłączył się, bardzo źle na tym wyszedł, więc teraz prawdopodobnie nie chce tego robić, zwłaszcza że łatwiej też potem o przywództwo w Zjednoczonej Prawicy będzie powalczyć oczywiście z wewnątrz klubu niż z zewnątrz.
Tak. Wyszedł. Bardzo źle. Mhm.
Ale tam jest taka sytuacja, że im zależy czasowo na tym, w sensie oni muszą w wybory samorządowe i w wybory europejskie wejść jako część PiSu, bo w wyborach samorządowych są za mali, jeśli chodzi, znaczy krótko mówiąc, jako samodzielna partia nic by nie ugrali, a w wyborach, tak.
Nie zebraliby kandydatów do obsadzenia list.
A w wyborach europejskich jest podobnie, bo dla odmiany no, gdzieś tam na tych listach PiSu się trzeba znaleźć, żeby w ogóle gdziekolwiek wejść, a tam jest kilka osób przecież z Solidarnej, z suwerennej, przepraszam, Polski, które tam w tej Europie od jakiegoś czasu siedzi i pobiera tę europensję, prawda?
Suwerennej teraz.
Kempa czy Jaki. Więc wydaje się, że rozgrywka wokół tego, czy suwerenna będzie próbowała gdzieś wychodzić, rozpocznie się już po wyborach europejskich.
Parlamentarnych, znaczy samorządowych, a potem europejskich.
Tak, dwa słowa, bo mi się bardzo ciekawy wydaje ten wątek możliwości Jarosława Kaczyńskiego do rządzenia dalej partią. Mi się to wydaje mi się, że jesteśmy w bardzo ciekawym momencie, jeżeli chodzi o to, bo z
No bo to jest najważniejsza rzecz w tej chwili.
jednej strony jest tak, że ja uważam, że przegrana, którą obserwowaliśmy, przegrana PiSu napędza zawsze Jarosława Kaczyńskiego. To znaczy, że on się dobrze wtedy, że on się lepiej czuje, że jemu się tak, już tak powiem, wzmaga energia, a jednocześnie, i to już widzieliśmy bardzo wyraźnie, i mi się wydaje, Łukasz, że coraz mniej jest tych analiz mówiących o tym, że to jest jakiś wielki masterplan Jarosława Kaczyńskiego, bo to już widać było gołym okiem.
Ja nie mówię, że więcej, tylko że wciąż są.
Rozumiem, no tak, że to już było widać bardzo wyraźnie gołym okiem, że jeżeli jeszcze 2 lata temu powiedzmy mogliśmy, ktoś mógł tak uważać, znaczy było to jakoś uprawnione, że jest tu jakiś plan, no to to, co obserwowaliśmy na każdej konwencji przed wyborami i to, co mówił Jarosław Kaczyński, to ja sama byłam tym zaskoczona, w takim sensie, że nie teraz, to znaczy teraz przed tymi wyborami, to znaczy, że to jest tak...
Kiedyś. Teraz.
No, że to jest już taki bardzo zamknięty, jakiś zbudowany świat, który już naprawdę nie jest w stanie do nikogo dotrzeć, poza bardzo niewielką, czy jakaś taka zamknięta narracja bardzo wsobna, która już nie jest pełna nieścisłości, pełna absurdalnych skojarzeń.
Ale trzeba pamiętać, jacy ludzie siedzieli na tych konwencjach, kto tam
I tak, i w tym sensie
Tak, tak, on dobrze
przychodził, do kogo to było mówione.
tak, ja to rozumiem, zgadzam się, natomiast jednocześnie no jednak celem PiSu i to koniecznym celem przed wyborami było to, żeby jednak rozszerzyć, znaczy żeby się jednak o to centrum odrobinę
trafiał do nich. Mhm.
A moim zdaniem
Jedno zdanie.
zahaczyć.
nie, moim zdaniem nie, ale
I
Jedno zdanie.
to...
Ja bym wrzucił ostatni wątek tylko.
teraz tylko skończę.
Tak?
I <laughs> w męskim gronie muszę to zawsze powtórzyć.
Powiedz, powiedz, powiedz sobie.
I w związku z tym mi się wydaje, że to jest super, super ciekawy moment, polegający na tym, że moim zdaniem już Jarosław Kaczyński ma naprawdę ograniczone możliwości sprawowania władzy w tej partii, a jednocześnie przegrana sprawia, że podejmuje tę walkę.
Mhm.
Więc dla mnie to jest ciekawy moment. Jestem ciekawa, co się wydarzy z PiS-em.
Słuchajcie, resztę powiem po przerwie, dobrze? Mamy dużo, dużo wątków, komisje śledcze, to co się dzieje w tak zwanym obozie demokratycznym, nie wiem, bo nie wiem jak nazwać te 3-4 partie, które teraz będą miały władzę, ale o tym za parę minut. Zapraszam Państwa do reklam.